Witajcie serdecznie, kochani. Witam Was gorąco w niedzielny wieczór. Kochani, jak Wam obiecałam, dzisiaj będzie przekaz mój do Was a propos pięknego nakrywania do stołu. Teraz właśnie dogrywam czołówkę w związku z tym, że wcześniej byłam przygotowana na prezentację nakrycia stołowego do obiadu. Kochani, także zapraszam Was gorąco. Zapraszam Was gorąco i jeszcze takie uwagi, bo opowiadam Wam o nakryciach do stołu. Jak wszystko wygląda, więc pamiętajmy, kochani, aby ta przestrzeń między nakryciem jednym a drugim, na przykład, czyli czy między kilkoma nakryciami, ta miara, jeżeli tylko możecie i warunki Wam na to pozwalają, żeby ta przestrzeń to było minimum 56 cm. To jest akurat talerz pod talerz, szerokość sztućców i wszystko, co powinno się znaleźć przy takim nakryciu. Kochani, także mam nadzieję, że cały mój przekaz do Was Wam się spodoba i że też coś może podpatrzycie do swoich domostw, może zobaczycie, jak ja to robię. Ja zawsze, kochani, całe życie się uczę i całe życie jestem zainteresowana wszystkim, co się dzieje wokół mnie. Zatem zapraszam Was na przekaz a propos nakrycia do stołu. Jeszcze tutaj dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, za wszystkie lajki i piękne słowa, które płyną do nas. Czyli do mnie i do mojej ukochanej mamy. Dziękujemy za życzenia zdrowia. Mam nadzieję, że wszystko się jakoś ułoży i że będziemy mogły cieszyć się jeszcze przez chwilę jakimś tam zdrowiem. Chociaż wkrótce czeka mnie kolejna koronarografia, ale mam nadzieję, że że wszystko będzie dobrze. Żegnam Was oczywiście, róże jeszcze żyją, jak widzicie. Róże są piękne, świece jeszcze nadal cudownie płoną. Także kochani, zapraszam na prezentację i mam nadzieję, że podzielicie się ze mną swoimi wrażeniami. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam i zapraszam do oglądania. Kochani, a oto obiecane nakrycie do stołu w związku z etykietą. Oczywiście, tak jak Wam mówiłam, przy kawie czy herbacie, odległość od brzegu stołu, od rantu tak zwanego, to jest powiedzmy sobie kciuk, czyli te 2 centymetry. Kochani, jeżeli chodzi o podtalerz, ja używam zawsze podtalerzy ze względu na to, że jest to zawsze ochrona przed ewentualnym zachlapaniem obrusu, przed ewentualnym zanieczyszczeniem w każdy sposób. Kochani, zawsze, aby było ciszej, aby było bardziej elegancko, kładę na spód serwetkę. Serwetki najlepiej, kiedy są lniane, wtedy najłatwiej uprać, najłatwiej wyprasować i najlepiej, kiedy są w jednym kolorze. Jak widzicie, tutaj wszystkie rzeczy na tym stole są z drugiej ręki. A jakie to robi wrażenie, nieprawdaż? Zobaczcie, kochani, na tejże serwetce jest talerz głęboki, jest talerz do zupy. Tutaj, jak widzimy takie nakrycie, wiemy, że nie będziemy jedli bulionu albo barszczu czystego, bo wtedy, kiedy mamy takie nakrycie, nie możemy podać tego typu nakrycia. Wtedy zamieniamy to nakrycie i wstawiamy bulionówkę. Zobaczcie, tak wygląda bulionówka. Oczywiście z pokrywką, aby przy podawaniu stołu nie wystygła zupa. Teraz jeszcze jedna różnica. Jeżeli, kochani, Podajemy bulionówkę, więc zamieniamy łyżkę podłużną, która jest do zupy, na łyżkę okrągłą, która służy do spożywania bulionu. Na pewno wszystko to wiecie, ale tak na zasadzie przypomnienia. Łyżka okrągła do bulionu, natomiast łyżka podłużna do zupy. Co jeszcze, kochani? Ważne jest nakrycie szkła lub w tym przypadku, jak widzicie, są to kryształowe nakrycia. Dobrze by było, żeby całość mieściła się w kształcie trójkąta. Oczywiście tam dalej są przyprawy. Dobrze by było, żeby przyprawy były również elegancko umieszczone. Tutaj też widzicie, kochani, naczynie. To jest naczynie kryształowe z taką kratką na górze. Pokazywałam Wam kiedyś, jak nakryć do stołu, bo nie zawsze jest miejsce na tak wielki bukiet. Pamiętacie, kochani, prawda? Wtedy układamy kwiaty niziutko. W ewentualnej sytuacji, kiedy tutaj nakrycie jest z dwóch stron stołu, nie ma tutaj lampy, nie ma dodatkowych ozdób, a jedną tylko ozdobą będzie ta ikebana zrobiona z kwiatów. W naszej sytuacji, kiedy spożywamy posiłki we dwie, kiedy jest nakrycie na dwie osoby, kochani, wtedy używamy, może być bukiet z kwiatów. Staram się, żeby co najmniej jeden świecznik zdobił stół. Jeżeli jest więcej niż jeden, w naszym przypadku ustawiam świeczniki z dwóch stron. Kochani, i teraz przejdźmy do sztućców. Sztućce układamy według tak zwanej reguły prawej strony. Czyli najpierw jest zupa, przepraszam, błąd, błąd, błąd. Najpierw podajemy przystawkę. Najpierw podajemy przystawkę i w tym przypadku wiadomo, że będzie ryba, ponieważ jest podany tępy nożyk o takim kształcie.
Powiem Wam, że trudno mi było zdobyć te srebrne nakrycia do spożywania ryby. Przywiozłam je z Anglii, oczywiście również z drugiej ręki. Srebrne sztućce, które zostały zakupione, dwa komplety, Boże, chyba za 10 funtów. Natomiast jest to prawdziwe srebro, oczywiście z wszelkimi próbami. Więc słuchajcie, przystawka, czyli korzystając z reguły prawej strony, zaczynamy od przystawki, gdzie na pewno będzie ryba, od mniejszego widelczyka, bo jak widzicie, te widelce mają różne wysokości. Mniejszy widelczyk służy do oczywiście posługiwania się rybą. W takim przypadku, słuchajcie, nie podajemy talerza do zupy, tylko później. I umieszczamy tutaj tylko taki sam talerzyk do przystawki. Czyli powinno to wyglądać tak. W przypadku, kiedy podajemy pieczywo, oczywiście talerzyk do pieczywa musi być tutaj zawsze i oczywiście mały nożyk. Natomiast duży nóż służy do, czyli już te nakrycia, słuchajcie, wychodzą, tak? Te dwa nakrycia dotyczące przystawki wychodzą, zostaje nam teraz talerz do zupy. Zjadamy zupę, kochani, zabieramy naszym gościom to nakrycie i zostają kolejne sztućce. Kochani, ja podaję zupę w wazie. Zawsze każdy, kto chce zjeść więcej, mniej, nakładamy tyle, ile każdy sobie życzy. W drugiej wazie z reguły podaję ziemniaki. I jeszcze słuchajcie, kochani, bardzo ważna rzecz. Jeżeli mamy mięso, które dajmy na to, jak widzieliście, zakupiłam taką fantastyczną tacę z pojemnikiem żaroodpornym na mięsiwo, to mamy tam upieczone mięsiwo, ale często jest tak, że lubimy to zjeść z sosem. Zatem umieszczamy sosjerkę i nie polewamy tego mięsa nadmiernie sosem, tylko sos podajemy razem Kochani, razem z łyżką do sosu. Kochani, jeżeli chodzi o tak zwane napoje, czyli mamy kryształową szklankę do wody lub do soku i tak zwany goblet, który jest szklanką na nóżce. Jeżeli wlewamy wody do tejże szklanki, to w momencie, kiedy jest podany sok, a mamy oczywiście ochotę napić się również soku, wtedy jeżeli tutaj jest woda, to tutaj mamy sok lub odwrotnie. Jak Wam mówiłam, ustawiamy w kształcie trójkąta nasze kieliszki. Tutaj wiadomo, że będzie pite wino, wino czerwone. Jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że wina musujące wlewamy raczej do bardzo wysokich kieliszków. Czasami było to u nas praktykowane i pito z szerokich kieliszków. Jednak jeżeli chodzi o bąbelki, lepiej bąbelki zachowują się właśnie w przypadku bardzo wysokich czasz i długich. Ja dzisiaj mam nakryte do czerwonego wina i warto zapamiętać, wino czerwone większa czasza, wino białe mniejsza czasza, a bąbelki bardzo wysokie i długie kieliszki. Kochani, jeżeli chodzi o, jak Wam mówiłam, przesadne zdobienie, nie ma miejsca przy prawdziwym, dobrze nakrytym stole na dodatkowe ozdoby. Jeżeli myślicie, że na takim stole zmieściłaby się doniczka z kwiatami, żeby na takim stole zmieściły się różne ozdoby. Nie ma mocnych, kochani, albo ozdoby, które mogą oczywiście stacjonować tu w momencie, kiedy nie podajemy do stołu. Natomiast w przypadku prawdziwego nakrycia, poprawnego, godnego, eleganckiej pani domu, to wtedy, kochani, stół musi wyglądać bardzo podobnie do mojego. Oczywiście nastrój Robią również dodatki, czyli kwiaty, tak jak Wam mówiłam. Jeżeli jest nas więcej, kwiaty znajdują się w tej ikebanie. Jeżeli możemy sobie pozwolić na dwa świeczniki z dwóch stron, a mam takie kamienne również, przepiękne, które kiedyś Wam pokażę, również zdobyte na targu staroci. Także, kochani, zachęcam Was do takich zakupów, bo możecie ekskluzywnie wystroić swój dom za grosze, bo to wszystko, co tutaj jest, było zakupione za drobne pieniądze. Nie wydawałam miliony monet, aby urozmaicić i upiększyć mój stół. Jest tutaj typowa elegancja i każdy, ktokolwiek przyjdzie, a zna zasady zachowania się przy stole i dekorowania stołu, podawania do stołu. Każdy przyzna mi rację, że robi to wrażenie. Niektórzy jadają w ten sposób tylko na święta. Kochani, to już jest wasz wybór. Jeżeli chcecie pięknie podawać, jeżeli chcecie pięknie jeść i piękniej żyć. Ja rozumiem, że na emeryturze mamy więcej czasu, chociaż tutaj niekoniecznie bym się zgodziła, bo jak jesteśmy młodzi, żyjemy pracą, ale zawsze, zawsze z tego, co pamiętam, to zawsze pięknie ozdabiałam stół i zawsze starałam się, aby wszystko nie tylko pięknie wyglądało, ale również wspaniale smakowało. Przygodę z gotowaniem również zaczęłam w młodości. I kochani, ponieważ nie mieszkałam ani nigdy z mamą, ani z teściową, zawsze byłam zdana na siebie. Ostatnio mój syn po powrocie z jakiegoś koncertu robił sobie wspaniałe jedzenie, pokazywał mi, jak wszystko pięknie przyrządza. Kochani, takie rzeczy wynosi się z domu lub chce się robić coś wyjątkowego, czasami tylko dla siebie. Kochani, a kiedy zapytałam, kiedy powiedziałam, że no, mój kochany syneczku, jesteś taki kreatywny, tak pięknie przyrządzasz jedzenie, z takim polotem. A mój syn odpowiedział: mamuś, ja to wszystko wyniosłam z domu. Obserwowałem ciebie, byłaś kreatywna i ja też chcę być kreatywny w stosunku do siebie.
Bardzo mi to zaimponowało. Bardzo byłam dumna, że to przyniosło rezultaty i że moje dziecko nie jest leworęczne i zdane na fast foody, tylko ma przyjemność w tym, co robi właśnie dla siebie, kiedy przyrządza zdrowe jedzenie, kiedy stara się, aby produkty były wyjątkowe i niekoniecznie, kochani, drogie, bo jeżeli się człowiek zainteresuje cenami produktów, to również można zdobywać w różnych miejscach wspaniałe rzeczy, świeże, pachnące, tak jak i nam się udaje. Także, kochani, na dzisiaj byłoby tyle. Aha, i jeszcze ważna rzecz. Ponieważ jedna z pań mi zarzuciła, może tak, ułożenie sztućców do sorbetu czy też deseru i do, kochani, do ciasta, widelczyka do ciasta. Twierdzi, że wszystko powinno być w jednym kierunku. Kochani, bywałam w różnych miejscach, nawet, że tak powiem, w pałacu byłam goszczona. Co prawda był to tylko raz w życiu, ale jednak. I było mi podawane właśnie w ten sposób. Jeżeli chodzi o zasady, nie jest to błędem, absolutnie. I zawsze widelczyk układa się w przeciwną stronę do łyżeczki. Natomiast jeżeli komuś to przeszkadza, jak najbardziej może jako ostatnie nakrycie położyć tutaj kochani, przy swoim nakryciu albo poprosić o takie nakrycie. Także, kochani, ja życzę Wam smacznego w tym niedzielnym obiedzie, bo muszę się zająć w tej chwili obiadem. Życzę Wam wszystkiego najlepszego i mam nadzieję, że ta relacja może przypomniała, może zwróciła uwagę na pewne tematy. I kochani, ulepszajmy sobie to życie. Pamiętajmy o szklance do wody, bez względu na to, czy to jest ze szkła, czy z kryształu, ale powiem Wam, że te moje kryształy były zakupione za grosze, bo teraz jest taki czas, kiedy wszyscy gardzą takimi nakryciami I twierdzą, że to jest przeżytek komuny. Niekoniecznie, kochani. Kryształy są bardzo zdrowe, naukowo stwierdzone. Wiele autorytetów dotyczących jedzenia trzyma nawet specjalnie w kryształach jedzenie, to znaczy zielsko najróżniejsze, aby to nabrało większej mocy. Zatem, kochani, w tej chwili można kupić kryształy za grosze, jak mówiłam. Również na przykład gablety, czyli te kryształy na nóżce. Będąc na targu staroci, widziałam, że zostały wystawione na zewnątrz jako nikomu niepotrzebne. I kiedy to zabierałam, mówiono mi, że to są typowe śmiecie. Nie, kochani. Zobaczcie, jak pięknie to może wyglądać, jak pięknie może nam służyć i po wygotowaniu w zmywarce jest to wtedy sterylne. Oczywiście, jak zwykle, polecam Wam targi staroci, bo można tam zdobywać przecudne rzeczy i jak widzicie, można mieć tak pięknie udekorowany stół. Mam nadzieję, że przypomniałam Wam o tym wszystkim, o tych wszystkich zasadach i będziecie oglądać moje przyszłe filmiki, ponieważ, kochani, mam nadzieję, że jutro Wam pokażę zupełnie coś innego, ale również związane z nakryciem stołu. Pozdrawiam Was, kochani.